Gdy budzi się kolejny dzień i moc problemów masz, to nie martw się, bo radę dasz. Na straży stoi rodzina Grzybowskich.
Grzybowscy.
No wound.
Nie ma żadnych ran.
No bruise to the head.
Żadnych guzów na głowie, żadnych śladów otrucia ran szarpanych ani krwiaków.
No obvious sign of poisoning. No lacerations. No bruising.
There are poisons that leave no trace.
Nie wszystkie trucizny zostawiają ślady.
You have poisons in your laboratory?
Masz trucizny w swoim laboratorium?
Of course I have poison.
Oczywiście, że mam.
Like every good herbalist.
Jak każdy dobry herborysta przechowuje je i stosuje roztropnie.
No one. No one disturbs.
I nikt prócz mnie nie wchodzi do mojego laboratorium.
Tatusiu, tatusiu, muszę ci coś powiedzieć.
Co takiego, Rafałku?
Poczekaj chwileczkę.
Did you notice this?
Widziałeś to?
Hmm. Strange, don't you think?
Dziwne, nie sądzisz?
Yep.
Tatusiu, muszę ci coś powiedzieć.
Co takiego, Rafałku, chcesz mi powiedzieć?
Chcę zostać zakonnikiem.
Co ty gadasz?
W szkole dała pani nam zadanie, że mamy odkryć swoje powołanie. Odkryłem je. Chcę iść do zakonu.
Co ci nauczyciele wam w głowach przestawiają? Rafałku, masz dopiero szesnaście lat. Ja w twoim wieku dziewczyny za spódniczki łapałem.
Teraz dziewczyny w spodniach chodzą, tatusiu.
Nieważne, ja w twoim wieku grałem z kolegami na boisku w piłkę.
Jak chcę grać w piłkę, to inne dzieci grają w gry przed komputerami.
Ale tatuś zawsze może z tobą pograć. Lubię stać na bramce, bylebyś nie strzelał w moją głowę.
Idę do zakonu i koniec. Do zobaczenia. Przyjedź mnie odwiedzić. Tato, zobacz, jak ja szybko jadę.
Tylko mnie nie wyprzedzaj. Tu go nie ma. Tu go nie ma. O!
Ja się wyrywam. Raz, dwa, trzy, zaklepany.
Ojeju, to tylko sen. Tak się wciągnąłem w ten serial, że już mi się śni.
Nie ma żadnych ran. Żadnych guzów na głowie, żadnych śladów otrucia ran, szarpanych ani krwiaków.
There are poisons that leave no
Nie wszystkie trucizny zostawiają ślady. Jak każdy dobry herborysta przechowuje je i stosuje roztropnie. I nikt prócz mnie nie wchodzi do mojego.
Tatusiu, tatusiu, muszę ci coś powiedzieć.
Co takiego, Rafałku?
Poczekaj chwileczkę.
Did you notice this?
Widziałeś to? Dziwne, nie sądzisz?
Tatusiu, muszę ci coś powiedzieć.
Nie, nie, nie mów mi tylko, że chcesz iść do zakonu.
Nie, tylko strój na bal przebierańców.
<laughs>
<laughs> Zaraz przyjdzie Ewelinka, ona także idzie na bal.
Rafałku, nie wiedziałem, że masz dziewczynę.
A mam.
Sewerynie, otwórz mu usta.
Tatusiu, ten serial bardzo fajny. Chyba jednak chcę iść do zakonu.
Co ty gadasz?
Język jest czarny. Co tak czerni ciało?
Żartowałem.
<laughs> Ty to jesteś urwis, Rafałku. Jak obejrzymy serial, to zawiozę was do szkoły na bal przebierańców.
Dziękujemy ci, tato Rafałka.
Dziękuję ci, tatusiu. Kocham cię. I ciebie też, Ewelinko.
Tatuś też was kocha.
Kochani, to był odcinek specjalny rodziny Grzybowskich.
Tak jest, zapraszamy Was serdecznie na serial Imię Róży, który powstał na podstawie kultowej powieści Umberto Eco.
A w nim między innymi nasz wspaniały Piotr Adamczyk. Serial możecie oglądać w czwartki o godzinie dwudziestej pierwszej na Canal Plus, także gorąco zapraszamy. No i co?
Grzy, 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 grzybowscy.
No to był odcinek specjalny. Jeśli pod tym filmikiem zobaczymy, ile jest trzydzieści łapek w górę?
trzydzieści tysięcy!
trzydzieści tysięcy łapek w górę, no to możemy kontynuować serię Grzybowscy.
<laughs>
Grzy, grzy, grzybowscy.